Oreo. Jest bardzo smaczne i najlepsze Oreo. Jeśli zjesz Oreo, to będziesz Sigma. A ten nie wie, co pisze, dobra, przestań, okej. Jak m- masz problem, jak masz, to zjedz Oreo, bo będziesz Sigma. No właśnie, więc zjedz Oreo, to będzie zawsze Sigma. Wcale nie, wcale nie kopiuję słów. Red flag, yo, yo, yo. Jak zjadłem Oreo, to bardzo chciałem milion, a ten chyba też chciał milion. Jak dasz like, to wtedy masz Oreo. Tylko daj mi suba i like. Jego kanał to jest Jamal Podłoga Minecraft. To będziesz miał szczęście. I, y, Makarena Karasera, Makarena, nie wiem, jak to się śpiewa, ale jak śpiewa la, la, Makarena. Impreza Oreo, bo to jest najlepsze impreza Oreo, bo, bo lubimy e, imprezę Oreo i dziś impreza Oreo, bo lubimy Oreo, dziś impreza Oreo i mamy i a my kończymy, pa. I zostawcie suba.